Państwem bardzo serdecznie w imieniu Miasta Stołecznego Warszawy. Nie mogliśmy się już doczekać, żeby dzisiaj się tutaj z Państwem spotkać po to, żeby wspólnie rozświetlić to piękne drzewko, które ma dwadzieścia siedem metrów i czterdzieści tysięcy światełek. Próbowaliśmy zgadnąć, policzyć, wspólnie tutaj spotkać się, jaką liczbę światełek mamy w ramach całej naszej miejskiej iluminacji, ale pozostanie to na razie naszą słodką tajemnicą. Może tę liczbę ustalimy przy jakiejś innej okazji. Szanowni Państwo, na początek dla rozgrzewki, ponieważ pogoda jest no, może jeszcze nie zimowa, jesienna, my będziemy się starać, żeby świąteczną atmosferę wspólnie z Państwem tutaj rozkręcić, a pomoże nam w tym chór Sound and Grace, który bardzo serdecznie zapraszam na scenę. Przed nami, proszę Państwa, wielkie brawa. Oczywiście przed nami piosenka o wiele mówiącym tytule, jeśli dobrze pamiętam, bo idą święta. Zgadza się? Zapraszam bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, Sound and Grace, śpiewajcie z nami! Ogrzewam dłonie, strzepuję śnieg z powiek. Dźwięk kolęd słychać w zakamarkach miast. Mija mnie człowiek, zerka w moją stronę, posyła uśmiech i do domu gna. Ostatnie sprawy w toku znikają z objawieniem gwiazd. Siądziemy znów do stołu, to będzie piękny czas, bo idą święta. Niech będą takie, jak chcemy pamiętać. Miłości pełne rodzinnego ciepła. Najskrytsze życzenia zaczną się spełniać. Niech zmienią nas na lepsze. Niech będą takie, jak chcemy pamiętać. Czas wybaczania i otwarcia serca. Najskrytsze życzenia zaczną się spełniać. Niech zmienią nas na lepsze już te święta. Hmm. Świat wciąż się boi, każdy za czymś goni. Szukamy szczęścia tam, gdzie nie ma nas. Serce na dłoni, moje oczy w twoich. Znów widzą spokój, idzie lepszy czas.
Ostatnie sprawy w toku znikają z objawieniem gwiazd. Siądziemy znów do stołu, to będzie piękny czas, bo idą święta. Niech będą takie, jak chcemy pamiętać. Czas złości pełne rodzinnego ciepła. Najskrytsze życzenia zaczną się spełniać. Niech zmienią nas na lepsze już te święta. O święta. Uuu, święta. Bo idą święta. Niech będą takie, jak chcemy pamiętać. Miłości pełne rodzinnego ciepła. Najskrytsze życzenia zaczną się spełniać. Niech zmienią nas na lepsze już te święta. Niech będą takie, jak chcemy pamiętać. Czas wybaczania i otwarcia serca. Najskrytsze życzenia zaczną się spełniać.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, Sound and Grace, wielkie brawa. Jeszcze oczywiście dzisiaj usłyszymy kolejne dwa utwory. Ale teraz, proszę Państwa, moment, na który wszyscy czekamy, moment kulminacyjny. Rozświetlimy choinkę, a dokona tego ekipa elfów w składzie. Uwaga, Hania, zapraszam na scenę. Hania, Hela, Iwo oraz Franek. Proszę Państwa, wielkie brawa. A na czele tej ekipy stanie nie kto inny jak prezydent Rafał Trzaskowski. Witamy bardzo serdecznie.
Gotowi? Gotowi jesteście? Tak. Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszę, że jak co roku się spotykamy właśnie w tym miejscu po to, żeby rozpocząć naszą fantastyczną iluminację od zapalenia samej choinki, no i oczywiście rozświetlenia całego traktu. Bardzo się cieszę, że jesteśmy razem. A wy jesteście gotowi? Jesteście gotowi? No to super. Drodzy Państwo, chciałem wszystkim złożyć serdeczne życzenia najlepszych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Przede wszystkim życzę Wam, żebyście mieli jak najwięcej czasu dla rodziny i dla przyjaciół, żebyście mieli jak najwięcej czasu na odrobinę zadumy i żeby te święta były dla wszystkich jak najbardziej wesołe, przyjazne. Odpocznijcie, drodzy Państwo, a dzisiaj, no cóż, zapalamy w takim razem, w takim razie wszyscy choinkę. Chodźcie tutaj bliżej. Odliczamy. Uwaga. dziesięć, Osiem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No! Wielkie brawa, drodzy Państwo! I wszystkiego dobrego, dobrej zabawy!
Szanowni Państwo, udało nam się po raz kolejny, bardzo się cieszymy, a przed Państwem ponownie Sound and Grace. Wielkie brawa, zapraszamy.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie. Uuu. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania. Nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, jeśli zrobisz ten właściwy krok, zanim znów upłynie życia rok to wszystko będzie tak jak trzeba, z udziałem lub bez udziału nieba. Doczekać ich spełnienia, kto wie, nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Kochani, potańczymy troszeczkę? Napisałam wiersz, dokleję parę naszych zdjęć. To ten czas, ten magiczny, kiedy cuda dzieją się, kiedy cuda dzieją się. Pada śnieg i mimo że zimno na twarzy, zimno na twarzy. Happy end, wpiszmy gdzieś do kalendarzy, niech się wydarzy. Cynamonowe szczęście, cynamonowe święta, tak słodko się kojarzy to wszystko, o czym marzysz. Cynamonowe szczęście, cynamonowe święta, tak słodko się kojarzy to wszystko, o czym marzysz. Przyszedł moment podsumowań. Nie każdy dzień kolorowy był. Gorzki smak przy trudnych słowach. Potrzebna chwila, by stanąć i dostrzec, jak pada śnieg. I mimo że zimno na twarzy, zimno na twarzy. Happy end, wpiszmy gdzieś do kalendarzy, niech się wydarzy.
Nie bądźmy w tym sami, niech zapach świąt roznosi się. Nie bądźmy w tym sami, klimatem świąt podzielmy się. Nie bądźmy sami. W sercach jest przecież tyle miejsc. Nie bądźmy sami, sami, sami już nie. Nie bądźmy w tym sami, nie bądźmy w tym sami. O, tak słodko się kojarzy to wszystko, o czym marzysz. Dziękujemy pięknie! Wesołych świąt!